Na zmiareczkowanie roztworu sporządzonego z osiemdziesięciu pięciu przecinek zero miligrama technicznego dwuwodnego kwasu szczawiowego zużyto jedenaście przecinek jeden centymetra sześciennego zero przecinek tysiąc dwadzieścia jeden dziesięciotysięcznomolowego roztworu N A O H. Oblicz procent zawartości zanieczyszczeń w próbce boraksu. Rozpoczniemy zadanie od policzenia liczby moli lub milimoli N A O H, która przereagowała z kwasem szczawiowym. Liczba milimoli będzie to stężenie molowe razy objętość. Jeżeli stężenie molowe wyrazimy w molach na litr, czyli na tysiąc centymetrów sześciennych, a objętość w centymetrach sześciennych, to wynik wyjdzie w milimolach. I w naszym przypadku jest to jeden przecinek trzynaście trzydzieści cztery milimola N A O H. Napiszmy równanie reakcji. Kwas szczawiowy, najprostszy dwukarboksylowy kwas organiczny, krystalizuje jeden mol kwasu z dwiema molami wody, z dwoma molami wody, plus dwa N A O H, powstaje szczawian sodu N A dwa C dwa O cztery i cztery cząsteczki wody. Z równania reakcji widać, że jeden mol kwasu reaguje z dwoma molami N A O H. Możemy więc ułożyć odpowiednią proporcję. dwa N A O H reaguje z H dwa C dwa O cztery razy dwie wody i pod substancjami podpisać odpowiednie wielkości. Ponieważ N A O H mam w milimolach, to napiszę dwa mole, a więc dwa tysiące milimoli, zaś kwas szczawiowy wyrażę jako masę, to jest sto dwadzieścia sześć grama tej substancji. Przereagowało jeden przecinek trzynaście trzydzieści cztery milimola, a więc masa naważki czystego składnika krystalicznego kwasu szczawiowego oznaczę jako M i wyliczymy z proporcji. Ta masa będzie to zero przecinek zero siedem jeden cztery grama, czyli siedemdziesiąt jeden przecinek cztery dziesiąte miligrama. Z taką dokładnością ważymy na wagach analitycznych. Masa zanieczyszczeń będzie to różnica pomiędzy masą technicznego kwasu i czystego składnika, czyli osiemdziesiąt pięć minus siedemdziesiąt jeden i cztery, a więc będzie to trzynaście i sześć dziesiątych miligrama tego zanieczyszczonego kwasu szczawiowego.
Następnie powiemy, że osiemdziesiąt pięć miligramów to będzie sto procent, natomiast trzynaście i sześć miligrama zanieczyszczeń to będzie stężenie procentowe zanieczyszczeń oczywiście. Czyli stężenie procentowe będzie to szesnaście przecinek zero procent.